Okay. Dzień dobry, witam wszystkich na spotkaniu z panem doktorem Ziemblickim.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Witam też gości. Tomasz Baszczewski, firma K N F Team. Odzyskaj swoje pieniądze z kredytu frankowego, temat ugody. W ramach wstępu chciałem tylko przybliżyć, że firma K N F Team jest to firma zrzeszająca najlepsze kancelarie w swoich dziedzinach. Jesteśmy młodą, dynamiczną firmą, pozyskaliśmy już ponad tysiąc osiemset klientów i tysiące analiz za nami. Oczywiście współpracują z nami różni rzemieślnicy w swoim fachu, są to notariusze, adwokaci, rzeczoznawcy, radcy prawni i oczywiście działamy dzięki temu bardzo szeroko w segmencie klientów indywidualnych i instytucjonalnych. Oczywiście misją firmy jest pomagać ludziom poszkodowanym przez banki i towarzystwa ubezpieczeniowe poprzez fachową pomoc prawną oraz edukację, dzięki czemu odzyskują nie tylko swoje pieniądze, ale też czas i spokój. Jest to bardzo ważne w naszym, w naszych czasach, szybkich czasach, gdzie dużo też mamy stresu. Oczywiście nasz zespół jest w całej Polsce, obsługujemy cały kraj i staramy się to robić bardzo dobrze. Współpracują, tak jak wspomniałem, różne kancelarie. Dzisiaj, dzisiaj będziemy omawiać kancelarię, czy będziemy rozmawiać na temat działań kancelarii, głównie prawnej, kancelarii prawnej Z K Z oraz kancelarii odszkodowawczej O F N. Oczywiście współpracują z nami nie tylko kancelarie, ale też szkoły, które, które wspomagamy i one nas wspomagają, więc warto poczytać na ten temat więcej. Odsyłam na stronę w w w kropka k n f team kropka p l. Dzisiaj gościem specjalnym, tak jak wspomniałem, jest pan prezes kancelarii, pan Bartosz Ziemblicki, mecenas, doktor prawa. Może tutaj kilka słów na, ten, na temat pana Bartosza. Jest doradcą prawnym, doradcą podatkowym, doktorem prawa o podwójnej specjali-, specjalności, prawie międzynarodowym i europejskim. Jest partnerem zarządzającym Kancelarii Prawnej Z K Z i oczywiście Kancelarii Odszkodowawczej O F N we Wrocławiu. Jest też wieloletnim partnerem K N F Team, prawnikiem, który wygrał setki spraw w przypadku polisolokat. Mało brakuje do tysiąca, więc lada moment to przekroczy. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, początek, więc myślę, że lada moment już pęknie ta wielka liczba. No i oczywiście od ponad pięciu lat prowadzi sprawy frankowiczów, ma za sobą prawomocne wyroki wygrane, więc na pewno stoi za tym olbrzymie, olbrzymie doświadczenie. Więc żeby też nie przedłużać, dzisiejszym tematem jest pomoc dla osób, które zaciągnęły kredyty w walucie obcej, głównie kredytów frankowych, euro i dolarze. Oczywiście temat jest znany, myślę, że tutaj nie trzeba tłumaczyć, dlaczego walczymy, dlaczego banki zaczęły proponować ugody i chciałbym, żeby pan mecenas odpowiedział nam na kilka pytań na temat ugód i już pierwsze takie pytanie, które się nasuwa, na czym polega ta ugoda, jaka jest propozycja ze strony banków, jak, jaka, jaką formę ugód przyjęły banki, tak? Jaka jest to, jaki mają po prostu wygląd techniczny na początek? Oddaję głos.
Otóż banki, widząc, co się dzieje w sądach i widząc, że przegrywają, widząc, że umowy są unieważniane, w niektórych przypadkach proponują zawieranie ugód. Zresztą proponowały już wcześniej, natomiast teraz proponują bardziej intensywnie na to, że mobilizuje je do tego, delikatnie mówiąc, Komisja Nadzoru Finansowego. Wcześniej, wcześniejsze i te obecne mają tę wspólną cechę, że generalnie sprowadzają się do tego, żeby przewalutować kredyt na złotówkowy po jakimś kursie. Po jakimś kursie. I przykładowo, ostatnio spotkałem się z propozycją ze strony jednego z banków, które mają duży portfel klientów frankowych, który zaproponował już w toku procesu, zaproponował ugodę polegającą na, sprowadzającą się do trzech elementów. Element pierwszy to jej przewalutowanie na złotówkę po kursie około trzy czterdzieści, jakoś mniej więcej tyle, po kursie trzy czterdzieści.
Mhm.
Po drugie, obniżenie odrobinę marży banku, ale po trzecie, przejście ze stopy referencyjnej LIBOR, na sto, typową dla C H F-u, na stopę referencyjną WIBOR typową dla złotówki. Więc jeżeli chodzi o drugi i trzeci element, no to najpierw je omówię, czyli obniżenie marży, ale podwyższenie stopy procentowej, w efekcie finalnym miało dać podwyższenie oprocentowania kredytu. Podwyższenie. Tak? Ponieważ przejście z LIBOR na WIBOR powodowało większą zmianę na niekorzyść konsumenta niż obniżenie mu tej marży o tam bodajże zero przecinek cztery procent w tamtym przypadku. Czyli ogólnie oprocentowanie miało wzrosnąć. Natomiast jeśli chodzi o przewalutowanie po kursie trzy czterdzieści mniej więcej, to policzyliśmy to sobie na tym konkretnym przy, przypadku i okazało się, że spowodowałoby to, że saldo zadłużenia konsumenta, który spłacał kredyt już kilkanaście lat, prawie by się nie zmieniło w stosunku do tego, co wziął na samym początku. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli ktoś brał kredyt w latach powiedzmy tam dwa tysiące szósty, dwa tysiące dziewiąty, no to mógł mieć kurs, po którym zaciągał kredyt na poziomie dwóch złotych, tak? dwa złote za franka.
Mhm.
Obecnie ten kurs jest mniej więcej na poziomie cztery przecinek dwa złote za franka, a gdzieś tam po drodze był ten kurs trzy trzydzieści, trzy czterdzieści. Więc tyle, na tyle godził się bank przy podwyższeniu oprocentowania, tyle proponował w ugodzie. Natomiast jest kolosalna różnica między spłacaniem kredytu po kursie trzy czterdzieści, a między unieważnieniem kredytu całkowicie, tak? Albo nawet, nawet nie unieważnieniem, tylko choćby jego odwaloryzowaniem, ale przez sąd, nie w ugodzie. Dlatego, że jeżeli odwaloryzujemy sobie umowę przed sądem, to, to jest tak, jakbyśmy tego franka w ogóle nie spłacali. Ten frank, czyli innymi słowy, tak jakby frank nas nie, nie interesowało nas to, że frank urósł. Czy tak jakby on w ogóle nie urósł. Czyli jakby kurs w ogóle się nie zmienił. Czyli jak ktoś brał po dwa złote, to tak jakby kurs pozostał po dwa złote. A tymczasem w przypadku ugody to jest tak, że on, taki konsument, taki frankowicz, kredytobiorca wziął kredyt po dwa złote, a spłaca go po trzy trzydzieści czy po trzy czterdzieści. Tak? Więc czy ugoda jest korzystniejsza, czy, czy umowa kredytowa po ugodzie będzie korzystniejsza dla frankowicza niż przed? Tak, ale jeżeli porównamy ten, ten, ten kredyt po ugodzie, porównamy go z unieważnieniem kredytu albo odwaloryzowaniem przez sąd, to jest to oczywiście dużo, dużo mniej korzystne dla konsumenta niż właśnie wygranie sprawy w sądzie. No dlatego, że bank, bank stara się przekonać, przekonać konsumenta, żeby zniechęcić go do tego, żeby poszedł do sądu, gdzie bank straci dużo więcej.
No tak. Poza tym koszty jeszcze dodatkowe. Oczywiście każdy klient musi podjąć decyzję, czy Państwo już liczyli dla klientów, tak, robili takie porównania?
Tak, tak. I no, tak jak mówię, nie, nie, nie mam teraz konkretnych liczb w głowie, ale wyszło mniej więcej na to, że tak, to trochę tak jakby po kilkunastu latach ten frankowicz wziął nowy kredyt na taką samą kwotę jak poprzednio, tylko że z wyższym oprocentowaniem. No bo skoro po kilkunastu latach to saldo prawie mu się nie zmniej, prawie mu się nie zmniejszyło, jeżeli, jeżeli przyjąłby tę ugodę, to prawie by mu się to saldo nie zmniejszyło w stosunku do tego, które miał na samym początku. To trochę tak jakby wziął nowy kredyt. Tyle, że wyżej oprocentowany niż poprzedni. Tak?
No jest też ryzyko, że osoby, które zamienią ten kredyt, podpiszą tą ugodę, narażą się na kolejne konsekwencje, jak podniosą stopy procentowe i oprocentowanie kredytu wzrośnie w związku z inflacją na przykład.
No i oczywiście trzeba mieć też na uwadze, że tej decyzji cofnąć się nie, nie da, bo jeżeli ktoś taką ugodę podpisze, to on już do sądu o unieważnienie umowy kredytu nie może pójść. E, oczywiście ten ruch po stronie banków, że w ogóle ugody proponują, e, wziął się stąd, że przegrywają w sądach.
Oczywiście różne są, różne są statystyki, natomiast generalnie z doniesień prasowych wynika, że w dwa tysiące dwudziestym roku dziewięćdziesiąt procent spraw było wygranych już przez frankowiczów, więc no to, to była główna motywacja plus ten nacisk ze strony K N F-u, żeby w ogóle myśleć o ugodach.
Mhm.
Tak? Bo wcześniej banki bardzo rzadko proponowały ugodę, większość wcale.
No z tego co wiemy, P K O B P zawarło już kilka ugód z konsumentami. Oczywiście mamy, nie mamy tej informacji, na jakich warunkach. Tylko uważam, że to też jest kwestia pewnego dla mnie no, troszeczkę takiej reklamy, może nie do końca sprawdzone. Nie wiemy, kto to jest i do końca nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy to są osoby pokrzywdzone z, z roli konsumenta, czy na przykład pracownicy, którzy mieli kredyty w P K O w walucie obcej. Tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić.
Nie wiemy, jakie mieli umowy i nie wiemy, na jakich warunkach zawarli ugody. I sam bank też tego nie chce podać.
Okej, czyli Pana stanowisko jest na nie, żeby nie podpisywać ugód.
Oczywiście. Z bardzo prostej przyczyny. przyczyny. Dużo więcej można wygrać w sądzie. To mi trochę przypomina sytuację sprzed paru lat, taką analogię do polisolokat.
Tak.
Tam też tak było, tak? Na początku towarzystwa nie chciały oddawać pieniędzy przejętych na podstawie umów polisolokat. Potem organy państwa też zaczęły interweniować i tam z uwagi na ustalenia między towarzystwami i U O K I K-iem towarzystwa zaczęły jednostronnie obniżać te opłaty za wyjście z polisolokat. Natomiast nadal było to nieporównywalnie gorsze z wygraniem sprawy przed sądem, gdzie w sądzie idziemy o wszystko plus odsetki. Tak? Natomiast w przypadku takich, takich tutaj kompromisowych rozwiązań kwota jest mniejsza. Przy czym jest jedna zasadnicza różnica. W tamtym przypadku polisolokat to towarzystwa zawierały ugody z U O K I K-iem i na tej podstawie jednostronnie obniżały opłaty, a to oznaczało, oznacza nadal, że taki konsument nadal, mimo że dostał trochę więcej niż by dostał, gdyby tych ugód nie było, nadal mógł o resztę, o brakującą kwotę iść do sądu i nadal może. W przypadku franków tak nie będzie można zrobić, ponieważ w tym przypadku to sami konsumenci mają zawierać umowy z bankami. Więc jeżeli ktoś taką umowę zawrze, to zamknie sobie drzwi do dochodzenia wszelkich roszczeń.
Dobrze, panie mecenasie, że jest to powiedziane, dlatego że często mam już takie pytania, czy jak podpiszę ugodę, to jeszcze mogę iść do sądu. Tu już wiemy, że nie.
Myślę, że nie ma sensu ryzykować, a jeżeli ktoś z Państwa dostanie ugodę, to zgłosić się do nas i ją przeanalizujemy.
Przede wszystkim to można łatwo wyliczyć. Tak? Jeżeli ktoś ma historię spłat, to można wyliczyć, jaka jest jego nadpłata na kredycie z tytułu waloryzacji. Innymi słowy, można porównać na konkretnie na liczbach to wyliczyć, jak, na ile korzystniejsze dla klienta jest unieważnienie umowy lub jej odwaloryzowanie w porównaniu z ugodą, którą proponuje bank. Czyli jak jest jakaś propozycja na stole, można policzyć jedno i drugie i pokazać na liczbach, ile więcej konsument oszczędza czy zyskuje, jeżeli tej umowy nie zawiera, tylko ją unieważnia.
Oczywiście zawsze jest też ryzyko. Klienci często boją się przegranej. Oczywiście jest to kłopot, jest to normalna sytuacja. Proszę mi powiedzieć, bo te dziesięć procent przegrywamy, w sensie społeczeństwo, jako konsumenci przegrywamy. Jako, i z czego to wynika te dziesięć procent? Czy pan też ma tutaj konkretne stanowisko w tej sprawie, w tej sytuacji?
Powiem tak, oczywiście nie znam wszystkich wyroków, jakie zapadają, bo tego jest zbyt dużo. Zdarzają się sytuacje, że sąd nie do końca jeszcze to wszystko rozumie, nie zna dobrze tego orzecznictwa unijnego, które nakazuje przyznawać prymat woli konsumenta i chronić go. I, i, i to są, wydaje mi się, przede wszystkim przypadki wynikające z, z niewiedzy, z nieznajomości problemu. Na przykład zdarza się, że, rzadko na szczęście, ale zdarza się, że sąd zasądza tylko spread, natomiast nie, nie odwaloryzowuje de facto samego kredytu. Oczywiście, jeżeli taka sytuacja się komuś przydarzy, no to temu służy apelacja, tak, żeby złożyć do sądu wyższego rzędu, gdzie jest już, już siedzi trzech sędziów zawodowych w składzie i sąd, który ma większe doświadczenie.
Tak, ja tutaj Państwu może pokażę też wyrok, który jest za nami, jest już rozliczony. Nie ma danych, oczywiście. To jest ostatni, końcówka roku, trzydziestego grudnia. Jest to wyrok prawomocny, który już jest rozliczony, gdzie, jak zwrócimy uwagę, Sąd Apelacyjny z siedzibą w Warszawie zasądził od banku na rzecz klienta bardzo wysokie kwoty.
To akurat jest sąd w Łodzi, ale w Warszawie też tak zasądzają.
No, przepraszam. Przepraszam, tak, ma pan mecenas rację. No dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć złotych, odsetki, o których pan wspomniał, to trzydzieści, prawie pięć tysięcy złotych, to jest bardzo dużo, więc warto walczyć. Proszę mi powiedzieć, odsetki od jakiego okresu są liczone? Czy w tym przypadku, jeżeli pan pamięta, od jakiego momentu?
Odsetki są liczone najpóźniej od dnia następującego po złożeniu pozwu, ale często się je liczy od dnia po terminie na odpowiedź na wezwanie do zapłaty. Natomiast odsetki od, od zapłaconych rat można również dochodzić tych odsetek za ostatnie trzy lata, ponieważ termin przedawnienia przy odsetkach jest krótszy niż w kwotach głównych, to w pozwie można formułować roszczenie o odsetki od już zapłaconych rat za ostatnie trzy lata, a od całej kwoty żądanej od wezwania zapłaty, w najgorszym razie od pozwu, czyli przez cały czas trwania procesu.
Czyli teraz, jak Państwo widzą, jest motywacja do tego, żeby banki podpisywały ugody, bo oprócz tej kwoty, którą muszą oddać, są odsetki. Jeszcze kolejna strona mówi nam o kosztach. Teraz powinna się wyświetlić o kosztach dodatkowych, tak? siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. No i ten bank, który nie jest, nie należy do biednych instytucji, zaczyna liczyć, tak, czy, czy im się opłaca po prostu iść na drogę sądową. Oczywiście na razie te ugody nie są nic warte na ten moment dla mnie osobiście. Mecenas też tutaj stanowisko określił, że nie, nie jest za tym, żeby po prostu te, te ugody podpisywać. Na pewno warto liczyć, tak, bo umiesz liczyć, licz na siebie, przyjdź do nas, policz, mamy swoje kalkulatory, mamy doświadczenie. Pan mecenas też tutaj za sobą wiele lat doświadczeń, jeżeli chodzi o kredyty frankowe. Czy są jakieś pytania może z strony Państwa tutaj?
Ja może jeszcze dodam, że w tej chwili odsetki ustawowe za opóźnienie wynoszą pięć przecinek sześć w skali roku. To jest najlepsza lokata na rynku. Tak? Czyli jeżeli przykładowo pozwiemy bank o dwieście tysięcy, to po pierwszym roku już mamy jedenaście tysięcy więcej. Po kolejnym roku mamy powiedzmy dwanaście, tak, procent składane.
Procent składam.
Więc czas, czas działa też na korzyść konsumenta. Jakby te, te odsetki są na otarcie łez związanych z tym, ile trwa postępowanie, że te sprawy się nie załatwia z dnia na dzień, ale im dłużej ono trwa, tym większe odsetki można uzyskać.
Czyli można powiedzieć, że jesteśmy w bardzo dobrym okresie po to, żeby walczyć. Lada moment będzie też jeszcze informacja z Sądu Najwyższego, wyrok. Jak pan sądzi, pytanie takie może nie, nie w tym kierunku, do, nie, nie ta osoba, ale jak pan oczekuje, jakiego wyroku
Korzystnego.
korzystnego?
Oczywiście nie, niezbadane są wyroki sądu, niemniej mam wyrobione stanowisko w tej sprawie i wierzę, że Sąd Najwyższy ma podobne. A wynika to przede wszystkim z, te, z tego, co mówi, co już powiedział Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To silna ochrona konsumenta.
Czy ja mogę mieć pytanie?
Tak, proszę.
Bo pan mecenas podał kurs, według którego w ugodzie jest rozliczany czy przeliczany później kredyt, czy czterdzieści złotego. Czy to jest stały jakiś kurs, czy on jest zmienny i od czego on zależy?
Od tego, co zaproponuje bank. Ten akurat bank w tej akurat ugodzie zaproponował taki kurs.
Aha. Aha, no dziękuję.
Nie jest to kurs, nie jest to jakiś kurs yy, ustawowy, ani nic takiego.
A kiedy...
Mhm.
Okej, to może takie pytanie.
Czy konsument może negocjować?
Można próbować. Czy, czy bank będzie skłonny tutaj do jakichkolwiek obniżek?
Mhm.
Wątpię, bo jakby się rynek dowiedział, to wszyscy by negocjowali.
Rozumiem.
A proszę mi powiedzieć, to jaki kurs musiałby być, żeby pan się zgodził jako konsument na przewalutowanie?
jeden przecinek siedem.
jeden przecinek siedem? Czy, czy wychodziłby pan mecenas z jeden przecinek siedem?
Czyli wtedy, wtedy taniej, taniej niż się wzięło, bo się brało po dwa złote czy po, w tych okolicach. No i wtedy bank, bank nie musi płacić odsetek, więc niech zapłaci po lepszym kursie.
Okej. No i dobrze, no czy, jeszcze, czy są jeszcze jakieś pytania, czy, czy pomysły, uwagi?
Temat, temat ciekawy i zrozumiały.
Temat ciekawy, tak. No, media uczą, oczywiście pokazują co chwilę, to ugoda podpisana, tu, tu nie podpisana, tak? Wypowiadają się różne osoby z różnych banków. Uważam, że dopóki nie pojawi się więcej wygranych prawomocnych, bo bardzo dużo na rynku jest wygranych w pierwszej instancji, to banki jeszcze będą przeciągać w czasie. Może chcą po prostu, żeby klienci nie szli do sądów i czekali na te propozycje, bo to zawsze jest kupieniem czasu. Nie wszystkie banki według mnie stać na ugody dzisiaj, bo wiemy, że na przykład całą sytuację, kondycję finansową ma Getin Bank i on na przykład może nie chcieć proponować ugód, wybierze tą drogę sądową, która jest droższa, no ale też odbędzie się o wiele później.
Banki będą lobbować i w mediach promować ugody. Tak samo trochę metodą kija i marchewki. Z jednej strony niedawno dopiero co straszyły pozwami o korzystanie z kapitału. Żadnego takiego przypadku w Polsce wedle mojej wiedzy nie było, żeby gdziekolwiek się udało bankowi uzyskać jakieś odsetki za wynagrodzenie za korzystanie z kapitału po unieważnieniu umowy kredytu. Więc to był kij, a teraz mamy marchewkę. A marchewką są propozycje ugodowe i będą na pewno nagłaśniać sprawę w mediach, mówiąc, jakie to jest korzystne rozwiązanie problemu. Korzystne dla banków, trochę takie zamiecienie problemu pod dywan.
Oczywiście.
Dlatego, że konsument może pójść do sądu i odzyskać wszystko, sto procent, a nawet więcej, bo o odsetki więcej i o zwrot kosztów więcej.
Okej, czyli kończąc już powoli, proponuję, żeby Państwo przysyłali do nas te ugody po to, żeby je przeanalizować, wybrać to, to lepsze, ten lepszy kierunek. Oczywiście przypominamy, że u nas bez problemu analizę robimy bez, bezpłatnie, w miarę szybko posiadamy kalkulatory, zapraszamy do unieważnień, że państw, polecamy unieważniać kredyty, oczywiście starać się to robić. Posiadamy dzięki kancelarii Z K Z prawomocne wygrane, oczywiście audyty zrobione, jak Państwo widzą, na grube miliony, więc zapraszamy do, do kontaktu, do walki, do spotkania z panem doktorem Bartoszem Ziemblickim, który na pewno jeszcze nie jedno dobre słowo nam przekaże i będzie nas ostrzegał przed kijem, tym bardziej marchewką, która jest ciekawa, tak? Dobrze, to dziękuję Państwu jeszcze raz za wysłuchanie i zapraszam do kolejnych wywiadów, audycji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, do widzenia.
Do widzenia.